Nie przemyśleliśmy, kurwa, dostanę kamieniami po ryju.
Siemanko. Dzisiaj będzie mniej technicznie, trochę luźniejszy odcinek. Pogadamy sobie o upgrade'ach, które zrobiłem przez ostatnie 3 tygodnie, ale też o przyszłości tego kanału. Tak jak wspominałem w jednym z pierwszych odcinków, mam zamiar zrobić drugą wersję tego sprzętu. Także też dzisiaj się dowiecie, jakie kroki zostały poczynione w tym kierunku. No i w końcu trochę sobie poupalamy tego wariata. Ja dobrze wiem, że wszyscy na to czekacie. Lecimy. Ej, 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 poczekaj chwilę. Mam dla Ciebie jedną ważną informację. W związku z tym, że tworzymy społeczność ludzi bardzo technicznych i z tymi samymi zainteresowaniami, stworzyłem grupkę na Discordzie. Tam będziemy mogli się dzielić naszymi doświadczeniami związanymi z budową takich maszyn. I nie tylko. Wbijajcie! Ulepszenia. Patrzcie to. Nowiutki, nowiusieńki, pachnący jeszcze quick release. Powiem wam tak, myślałem, że będzie to zbędne, ale przejechałem się trochę po lesie. Słuchajcie, jak jesteście przypięci tymi pasami, to tak naprawdę ciężko się wam ruszyć, o wychyleniu się nie ma mowy, a czasami naprawdę chcecie wiedzieć, co jest za wami i czy możecie na przykład skręcić bezpiecznie, albo zobaczyć, czy coś za wami jedzie, czy nie. Ogólnie stwierdziłem, że warto mieć, nawet jak nie będzie się zazwyczaj z tego korzystać, to zawsze można sobie zerknąć, nie? Uchwyt na telefon. Jakiś motocyklowy kupiłem. Generalnie sprawdza się wyśmienicie. W końcu, widzowie, będzie można mierzyć prędkość. W końcu będzie wygodnie jeździć z telefonem, nie? Tu sobie tym pokrętłem regulujecie do swojego telefonu. Raz, a dobrze. A później tylko jak chcecie go włożyć, wyjąć tym psztryczkiem. Zapięty, odpięty. Działa to tak prosto, to jest tak świetne rozwiązanie. Uwielbiam takie rzeczy. Wybaczcie mi proszę, że on jest tak upierdzielony cały, ale naprawdę nie miałem gdzie go umyć. Chociaż jak dla mnie to dodaje to mu fajnego klimatu. Ha, słuchajcie, jeszcze jedna rzecz mi się przypomniała. Ostatnio chciałem sobie sprawdzić, czy koła są dobrze dokręcone, nie? Czy nic się nie luzuje, ani ten. Odkręciłem, zobaczyłem. Patrzę na felgę. Patrzcie to. Popękane. Tu jest w ogóle... Ja nie wiem, czy wy to widzicie. Przecież to jest pęknięte, rozerwane, w ogóle powyginane całe. Tragedia. Jeszcze chwilę bym tym pojeździł i by mi koło odpadło.
Także chińskie felgi do takiej mocy absolutnie nie polecam. Jeszcze z przodu jako tako nic się w zasadzie z nimi nie dzieje. Ale na tył? Zapomnijcie, kupcie coś lepszego. Patrzcie, moi drodzy, paczuszka przyszła, a co w środku? Felga jedna, druga, piękne, chromowane są. Cudowne. Grube, blacha 4 mm, tutaj podwójnie to z 8. Otwory dziesiątki. Patrzcie, jakie to jest szerokie. Cudo. Zobaczymy, jak to będzie się sprawować. No ale z nimi to się nie powinno nic dziać, one są naprawdę grube. Jakieś przebitki wam wrzucę. Ja wiem, widziałem, czytałem, ktoś pytał o elektronikę, żebym trochę pokazał, jak tutaj to jest wszystko rozprowadzone, a w szczególności pewnie chodziło o silnik i o całą wiązkę od silnika, bo rzeczywiście trochę tego tutaj jest nasrane. No ale powiem Wam, że teraz tyle tematów się zebrało, że chyba zrobimy to po prostu w kolejnym odcinku, także wyczekujcie. Gaśnica. Słuchajcie, miejmy nadzieję, że nigdy się nie przyda, no ale warto mieć chociaż trochę bezpieczeństwa w tej całej niebezpiecznej zabawie. Ej, dobra, i chyba rzecz, którą chciałem mieć najbardziej, czyli LED bar. No i nareszcie można jeździć w Wow. No i nareszcie można jeździć w nocy. Ej, ale bez kitu, nie? Dałem za niego naprawdę 119 zł i świeci jak dziki. Przepraszam za ten syf, ale kurde, nie mieszczę się na tak małej przestrzeni. No patrzcie to. Jak on stoi na środku, to tam nie mam przejścia, tu nie mam przejścia, tu mam jakieś półki, a tu już mam blat. I to jest w zasadzie wszystko. Taki mały backstage. Ale spokojnie widzowie, już jestem w trakcie ogarniania czegoś delikatnie większego. No bo w końcu powoli przygotowujemy się do nowego projektu, tak jak obiecałem na starcie kanału, nie?
Ale ciii, jeszcze nic nie wiecie. Patrzcie, patrzcie. Elegancko. Na psztryczek. Cyk. I zgaszone. Wszystko w panelu sterowania, wiadomo. Pełna profeska. Ale czy nie uważacie na przykład, że jeszcze większa profeska byłaby jak takie elementy? Albo takie elementy. Albo takie. Albo takie. Byłyby wycinane automatycznie zamiast ręcznie? Aha. Słuchajcie, zrobimy sobie naszą własną wycinarkę plazmową CNC. Ciekawie jak to wygląda? No to patrzcie teraz. Projekt mam już prawie cały gotowy. No, oczywiście wzorowałem się na konstrukcjach, które są dostępne w internecie, ale stwierdziłem, że nie będę kupował żadnych gotowców. Zaprojektuję wszystko sam od zera, tak żeby mieć pełną satysfakcję z wybudowania takiego sprzętu. Ogólnie jaram się strasznie tym projektem, bo to będzie niesamowite usprawnienie i przyspieszenie wszystkich prac związanych z wycinaniem, szlifowaniem, wierceniem itd. Także spróbujemy sobie tutaj coś takiego stworzyć. Postaram się Wam to wszystko udokumentować, przedstawić poszczególne etapy budowy, od początku spawania ramy do końcowej konfiguracji wszystkich sterowników elektronicznych. Chcę to zrobić w jak najbardziej budżetowy sposób, dlatego też nie będziemy korzystać z żadnych gotowców. Nawet wózki i posuwy wydrukowałem na drukarce 3D, zakupiłem łożyska, stworzyłem projekt, który mam nadzieję się sprawdzi. Poskładamy to wszystko do kupy i zobaczymy. Koniecznie dajcie znać na dole w komentarzu, czy podoba Wam się koncepcja robienia takich mniejszych, pobocznych projekcików, które nie są stricte związane z crosskartem, ale na pewno będą przydatne w budowie takich maszyn. Jestem bardzo ciekawy Waszej opinii. Dobra, patrzcie tutaj. Jak to cudownie świeci. Jak w dzień. Przecież to jest idealne. Chodźcie, chodźcie się przejechać. Zwariowaliście? Przecież nie będziemy upalać go na placu. Chodźcie na nasz ulubiony piach. Nic nie widać, ty stary.
Dzięki, kurwa.
Jak ty jesteś zakurzony.
Nie przemyśleliśmy, kurwa, dostanę kamieniami po ryju.
No, to jest pewien problem, ale ujęcie jest?
Nie wiem, kurwa, zamknąłem oczy.
Znowu problem z łańcuchem, no. Nie wierzę. Znowu łańcuch spadł. No, to samo. No i co? Miało być więcej ujęć, a znowu wyszły problemy techniczne. W kolejnym filmie na pewno dam Wam znać, co zrobiłem z tą usterką, jak się z nią uporałem, ale na ten moment mamy co mamy. Cięcie. No dobra, to by było na tyle. Jeśli odcinek Wam się podobał, strzelcie lajka, zostawcie subskrypcję z dzwonkiem, wbijajcie na mojego Instagrama, pamiętajcie o grupce na Discordzie. To się chyba bardziej serwer nazywa. Jakoś tak. W każdym razie Discord, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że tym razem trochę szybciej. Narka!